U nás na Slovensku v podstate najviac momentálne postrádame alebo potrebujeme pracovníkov
W tej chwili na Słowacji potrzebujemy głównie specjalistów z branży IT, czyli wszystko to, co jest związane z komputerami i z programowaniem.
IT špecialistov, čiže programátorov a pracovníkov okolo počítačov, pracovné miesta v strojárskom priemysle, máme teda kovobrábačov, čiže rôzni CNC operátori, sústružníci, frézari, zvárači, pajkovači.
Dalej mamy wolne pracowne miejsca tokarze, ślusarze, obsługa tokarek, CNC maszyny, czyli wszystko to, co jest związane z budową maszyn.
Minimálna mzda na Slovensku je okolo 330 eur v hrubom. Taká tá priemerná mzda je okolo tých 750 eur v hrubom.
Minimalne wynagrodzenie brutto to jest około 330, przeciętne to jest około 760-770 euro miesięcznie i możemy zakładać, jeżeli ktoś przyjedzie na Słowację szukać pracy, będzie miał odpowiednie kwalifikacje, to w tych granicach brutto może znaleźć zatrudnienie.
V tejto hranici, ak teda niekto príde pracovať, začne pracovať na Slovensku, treba rátať, že v týchto hraniciach od tých 350 do tých povedzme 750 eur môže teda rátať s takouto hrubou mzdou. Táto mzda závisí od toho, či je to špecialista, či má už nejakú prax za sebou, v akej oblasti pracuje, či je to teda človek so skúsenostiami, alebo je to len povedzme manuálny pracovník.
Wysokość wynagrodzenia oczywiście zależy, tak jak i w Polsce, od doświadczenia, od umiejętności, od tego, czy to jest pracownik tylko taki manualny, czyli robotnik, czy też jakieś inne kwalifikacje reprezentuje.
To všetko ovplyvňuje túto mzdu, samozrejme. Slovensko momentálne najviac má voľných pracovných miest skôr teda na západnej časti Slovenska, prípadne na severe Slovenska. Najviac práce je v mestách ako Bratislava, Trnava, Žilina, Trenčín.
W zasadzie najwięcej miejsc pracy możemy znaleźć, najwięcej wolnych miejsc pracy to są duże miasta na Słowacji, czyli Bratysława, Trnawa, Żylina, czyli można powiedzieć zachodnia Słowacja.
To sú teda mestá na západe Slovenska. Prihraničný región slovensko-poľský tu na východnom Slovensku aj juhovýchodnom Poľsku je taký trošku stagnujúci región, nie je tu až tak veľa investorov, veľa takých veľkých zamestnávateľov.
Prawda? Ten region, który tutaj nas dotyczy, pogranicze polsko-słowackie, charakteryzuje się tym, że nie ma tutaj wielkich zakładów pracy, nie ma w związku z czym wielkiego naboru. Także gdyby ktoś szukał pracy, bardziej w kierunku zachodnim się zorientować.
Aj tá samozrejme miera nezamestnanosti je veľká, ale pokiaľ viem, či už nájdu sa teda aj Poliaci pracujúci v tej
Dziękuję.